Beauty blender czy pędzel?
Beauty Blender.
Ja używam w ogóle puszka do nakładania mokrych rzeczy i ludzie się zawsze dziwią, co ja robię, a jakoś mi lepiej puszkiem, a czasem też palcami.
Pędzel.
Beauty Blender.
Makijaż bez podkładu, hit czy kit?
Kurczę, ja nie lubię, jak już robię pełny makijaż, to jednak musi być ten podkład, chociaż taki leciutki. Ja w ogóle teraz stosuję tą taktykę Hailey, że sobie mieszam taki bardzo lekki podkład od Kylie razem z kremem i po prostu rękami to smarowuję normalnie jak krem i super.
Ja bym chciała, żeby to był hit, ale na razie nie mogę, więc kit. Hit.
Hit.
Kosmetyk wiralowy, który totalnie cię zawiódł.
Zawiódł. O kurde. Nie wiem.
A który był taki super, który totalnie się sprawdził?
Okej, Charlotte Tilbury Flawless Filter.
Róż z Diora, ten taki bardzo delikatny, różowy, on był taki mega wiralowy. Kupiłam go, przetestowałam go i tak naprawdę wróciłam do niego może z dwa razy jeszcze i gdzieś mi leży głęboko w mojej toaletce. Jakoś nie jestem przekonana. Ja muszę mieć mocny róż, kurde. Musi być widać, że jest ten róż.
Ale żeś mi dała, nie wiem.
A taki topowy? Na odwrót.
Też mam ich bardzo dużo, ale ja bardzo lubię koreańskie kosmetyki. Topowy Tir Tir, ten podkład w gąbeczce.
Ja chyba takiego nie mam.